Dzień dobry, witam kolegów, koleżanki. Dzisiaj mamy dziewiętnastego sierpień, pierwszy lot gołębi młodych, poniedziałek, także koszowaliśmy wczoraj na, na dzisiaj, siódma piętnaście zostały te gołąbki wypuszczone. A niestety wczoraj mieliśmy ograniczenie, bo na nasz samochód oddziałowy wszystkie gołąbki się nie zmieściły, także czterdzieści pięć procent gołębi musieliśmy zostawić w domu. Były inne plany, mieliśmy, mieliśmy mieć wypożyczony y, samochód z y, sąsiedniego oddziału, ale wszyscy zmienili na poniedziałek, w związku z tym wyszło jak wyszło. Także czterdzieści pięć procent zostawiliśmy w domu i tutaj też Wam, koledzy, koleżanki, pokażę, jak my to w naszej hodowli robimy. Y, żeby tych młodych gołębi nie straszyć, podstawiamy kosze, kosze pod... Tutaj mamy taką śluzę zrobioną, także zaraz za chwilę Wam pokażę, bo te, które zostały, zaraz zapakujemy i one pojadą też na trening, żeby tak na pusto nie siedziały w domu. No i jeszcze jedno, no tutaj chciałbym też się pochwalić, że tu Hania e, postarała się, żeby stworzyć kanał Zambrzycki Team. W związku z tym e, pierwszy lot, który, który będzie lot gołębi młodych, już będzie z kanału tutaj Hani, twórcy tego kanału. E, tak, bo ona tutaj z całego teamu jest najbardziej pracowita, jeżeli chodzi o tą obsługę, obsługę tych filmów, także tutaj naprawdę pochwały dla Hani, bo wielki szacunek za to, co robi, poświęcenie, mimo to, że ma sporo swojej pracy zawodowej. Ale tutaj wszystko idzie na dobrej drodze. Ja i Olek tutaj też kibicujemy, pomagamy jak możemy. No, trochę mniej jak możemy, ale pomagamy. <laughs> Także tutaj pokażemy, jak to robimy i nagonimy te gołąbki, żebyście wiedzieli, jak to u nas wygląda. Pokażę, ja pokażę. Hania, weź tutaj proszę.
Mhm.
Tutaj dostawiamy klatkę. Puszczamy. Tu mam taką samoróbkę, to, to robiłem wszystko w jeden dzień, czy tam w jedną chwilę, po to, żeby gołąbki nie uciekały dalej. No i tutaj będziemy pakować po, po trzynaście sztuk do, do jednego. Czyli siedemdziesiąt sztuk zapakowanych, także zajęło to nam może pięć minut. Także polecam, na pewno mniej stresu dla gołębi, jak są w ten sposób pakowane. Pozdrawiam i czekamy na przylot gołębi.
Tak, następne pięć minut są już przygotowane do wywózki. Normalnie jest cały zestaw, tak jak powiedziałem, tutaj jest siedemdziesiąt sztuk, resztę leci, czekamy. Pozdrawiam. Koledzy, tutaj zobaczcie, wymyśliłem sobie taki patencik. Podstawiam dwie szyny takie marketowe. Pod kureczka, pod kureczka. Tu stawiamy klatkę, gołąbki naganiamy, także tutaj łapaliśmy dzisiaj sto trzydzieści sztuk, bo mamy ograniczenie. Niewiele nam to czasu zajęło. Polecam naprawdę, też się nie stresują gołębie.
Witam. Już jesteśmy po locie, zresztą po, po bardzo ciężkim locie, który odbył się w, w poniedziałek. Wypuściliśmy gołębie o siódmej piętnaście. Konkurs, konkurs trwał prawie trzy godziny, bo dwie godziny i pięćdziesiąt dwie minuty. Otwarcie było, otwarcie zegaru było we wtorek, w związku z tym przy otwarciu było tych naszych gołąbków z dwa tysiące dwieście jedenaście zostało wypuszczone. Mieliśmy <clears throat> też ograniczenie ze względu na to, że gołąbki nie mieściły się w kabinach wszystkie, także mogliśmy dać tylko pięćdziesiąt pięć procent gołębi. I na, do wtorku było ich, ich siedemset pięćdziesiąt cztery. Także no, u nas, u nas tym razem no, nie, nie ma się czym pochwalić, bo gołąbki, które poleciały, to pierwsze dwa przyleciały bardzo dobrze, aczkolwiek bardzo, bardzo źle się zachowywały przed gołębnikiem, bo przez parę nawet ładnych minut nie chciały wylądować. Myślę, że to wina, wina też z mojej strony, bo gołębie oczywiście trenowaliśmy na jakąś tam odległość, najpierw siedemnaście kilometrów, później trzy razy były na czterdzieści, ale to, że na czterdzieści, to ja nigdy więcej nie wywożę tych gołąbków. Ale nie były też w kabinie oddziałowej, tylko w naszej kabince, także myślę, że to dla nich był jakiś dodatkowy stres, dlatego, dlatego nie chciały, nie chciały siadać, bo i te pierwsze, i później kolejne, które przylatywały, to zachowywały się jak, jakby to nie był ich gołębnik. Ale mówię, to na pewno, na, na pewno tutaj wina z mojej strony leży, bo e, jakieś tam zafundowałem stres tym gołębiom, do którego nie były przyzwyczajone. No i co tutaj mogę powiedzieć? No, nasz pierwszy gołąbek był dopiero czterdziesty szósty. Czyli nie tak jak zawsze, że gdzieś tam się w czołówce. No, lot, tak jak wspomniałem, był bardzo, bardzo ciężki. Na początku, na początku w sumie ja i wielu moich kolegów <clears throat> myśleliśmy, że to jest jak gdyby wina za wczesnego wypuszczenia, ale tak po, po głębszej analizie Po głębszej analizie, tak już na zimno, stwierdziłem, że, że to nie może być wina wypuszczenia, po prostu kwestia przygotowania gołębi. No i tym razem tutaj my też lekcji nie odrobiliśmy, gdzie też się tam nigdy nie specjalizujemy w gołębiach młodych, one po prostu lecą, bo lecą, no ale, ale nigdy tak nie było, że na pierwszym locie tak ciężko. A, a też tutaj dowodem tego jest to, że kolega, nasz kolega z oddziału Damian, który, który no pracował z tymi swoimi gołąbkami, nie da się ukryć, bo już wcześniej mówił, że pracuje dosyć, dosyć mocno. No miał czterdzieści cztery sztuki pierwsze na liście, także no, jest taką naprawdę fajną szybkością. Także nasz gołąbek dopiero po jeszcze jednego kolegi był gołąbek Piotra i, i następnie nasz. Także widać, widać to, że to nie jest wina wypuszczenia, skoro jednego kolegi gołębie potrafiły przylecieć to i dobrze przylecieć, to dlaczego nasze i, no, i, i inne nie, nie przyleciały też tak dobrze. Także to na pewno jest wina nas, hodowców, z tego względu, że nieodpowiednio przygotowaliśmy je do tego, żeby, żeby no, pokonały taki lot. A troszeczkę był trudny lot, bo wiatr wiał północny, w związku z tym te gołąbki przewiał na południe i widać z tego, że one nie bardzo, nie bardzo się mogły odnaleźć w tym, żeby do domu trafić nawet, nawet już w oddalonym jak gdyby czasie, bo one schodzą się jeszcze do dzisiaj. Widać, że walczą, bo, bo nawet dzisiaj przyleciały dwa gołębie skrajnie już wyczerpane, także na pewno, na pewno mocno walczą. Ale to taka, taka mówię, przestroga dla nas, żebyśmy jednak więcej uwagi zwrócili na te gołębie młode. Ja tak sobie wspominam nawet, nawet jeszcze dzisiaj wspominałem inne lata, kiedy, kiedy ja młode gołębie trenowałem dwa razy dziennie, trenowałem je rano, trenowałem je po południu i często i gęsto wkurzałem się na to, że jak, jak zrobiłem obloty wdowców, puściłem młode, no i z, robiło się już ciemno i, i, i te młode gołębie gdzieś, gdzieś powiedzmy jaszcząb wieczorem przestraszył i, i był problem. <clears throat> One na noc nie wracały, latały do, do ciemka i, i później następny dzień albo się zlatywały wszystkie, albo część, część jakichś tam rozbitych, ale też myślę, że one w ten sposób zdobywały doświadczenia, bo nie da się ukryć, że inne lata kiedyś w mojej hodowli funkcjonowało to tak, że, że ja praktycznie młode gołębie, zresztą i stare gołębie od razu dawałem na lot, na lot konkursowy, gdzie gołębie zdobywały czołowe nagrody, także. Ale wcześniej <clears throat> były dobrze rozlatane w domu, to jak jaszcząb je trochę poganiał, odchodziły na, na dwie trzy godziny, nie było ich, To widać, że te gołębie gdzieś tam w terenie mogły, mogły się rozeznać i jak gdzieś tam odleciały i wróciły, to też, też miały, miały jakieś tam rozeznanie. A teraz to tak wygląda, że y, młode gołębie to dopiero zaczynamy trenować, jak się kończą loty gołębi starych, także jak wypuszczamy, wypuszczamy je na zewnątrz, to jest komedia, bo one latają jak nietoperze <laughs> każdy w inną stronę. Później wywozimy je na, na, tam na dziesięć kilometrów, siedemnaście, załapią o co chodzi, no i ja najdalej wywożę, czy stare, czy młode gołębie, to jest czterdzieści dwa kilometry. No tyle mam do granicy, nie chcę jak gdyby przekraczać granicy, bo różnie może być, że ktoś mnie zatrzyma i tłumaczyć się. No nie mam na to czasu, z reguły trenuję wieczorami, w związku z tym wtedy nie mógłbym później zrobić to, to co mam zrobić jeszcze przy gołębiach. Także wożę tylko na czterdzieści gołębi, no zresztą starym gołębiom to nie przeszkadza, robią słabe wyniki. No a jednak tutaj młodym myślę, że zabrakło doświadczenia, bo te gołębie gdzieś tam y, znajdują się w części południowej. Y, bo już nawet odebrałem trzy gołąbki, wszystkie z tamtej strony. Przed chwilą też miałem telefon ze z Słubic, że też tam mój gołąbek jest już skrajnie wyczerpany. Y, czyli gdzieś tam przeleciały, próbują wracać i, i no, brakuje już im sił. Także no tak to na dziś, na, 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 na tą chwilę wygląda. Oczywiście <laughs> mamy czym lotować, bo mamy sporo gołębi jeszcze, także będziemy na pewno lotować. Zastanawiam się, czy, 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 czy jutro ich nie wywieźć w ogóle w przeciwnym kierunku, żeby powalczyły z jakiejś tam odległości czterdziestu kilometrów, żeby one trochę doświadczenia złapały. No bo widać, widać z tego, że <clears throat> mówię, gdyby wszyscy dostali takie, znaczy no banie wszyscy dostali, no. Ale jest hodowca jeden czy dwóch hodowców, no kolega Mirek, który dostał trochę później gołąbki, ale widać skupienie miał jeden za drugim i, i też niewielkie straty, bo, bo na przykład puścił e, sześćdziesiąt trzy gołębie, czterdzieści trzy w konkursie, czyli rewelacja, nie? No, a Damian w ogóle rewelacja, osiemdziesiąt siedem sześćdziesiąt dziewięć w konkursie i, i to czterdzieści cztery pierwsze gołębie, które się odbiły w jednej minucie. Czyli widać, że można, gołębie wyleciały, wyleciały, odbiły się od stada, dały kierunek do domu i przyleciały. I tak jak powinny gołębie to robić. Bo odległość sto dziesięć kilometrów to tak naprawdę to treningi z takich odległości też niektórzy hodowcy robią i te gołębie całymi stadami siadają. Także no, na, na, na ten początek naszego kanału, który Hania stworzyła, no, nie mamy się czym tutaj pochwalić, jeżeli chodzi o, o wyniki na pierwszym locie gołębi młodych.
Aczkolwiek to dla nas nie jest aż, aż tak bardzo ważne. No, ważne jest, żeby one gdzieś tam y, przeleciały. No, może i nie do końca, aczkolwiek postanowiłem, że, że polecam w tym roku wszystkie loty. Ja, ja to różnie robiłem, czasami w ogóle młodych nie lotowałem i później y, jako gołębie roczne y, wygrywały jako, jak w kategorii gołębi rocznych. Także to im nie przeszkadzało, żeby zdobywać czołowe nagrody. Ale tak chyba powoli myślę, myślę, żeby troszeczkę zmniejszyć swoją hodowlę, yy, ograniczyć maksymalnie do osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu gołębi starych. W związku z tym będziemy lotować te młode do końca. Niech sobie polatają. No zobaczymy, może się uda coś wylatać jeszcze. No, spróbuję, spróbuję coś tu zrobić w tym kierunku, żeby przygotować je lepiej. Ale czy się uda, to zobaczymy. Także e, nie wiem, co wy wszyscy o tym myślicie, ale ja uważam, że, że to przede wszystkim jest nasz błąd. Taki w każdych gołębnikach, w każdych gołębnikach są gołębie dobre i zresztą no, sto kilometrów to jest lot taki, który naprawdę można każdego gołębia wyćwiczyć i on, on, on powinien przylecieć. A tu mówię, troszeczkę niezbyt sprzyjające warunki, wiatr, który spycha na południe, a gołębie zepchał i, i zaraz się zrobił kłopot. Z lotu sto dziesięć kilometrów, trzy godziny konkurs. Aczkolwiek oddział, nasze ościenne tutaj oddziały, bo to jest Stargard Szczeciński, miał bardzo dobry lot, aczkolwiek oni troszeczkę wyżej, z innej miejscowości lecieli, ale z tej samej miejscowości leciało oddział Międzyzdroje Świnoujście i oni w ogóle do zegarów mieli dwadzieścia procent gołębi, także nie otworzyli, nawet nie mieli dwudziestu procent, nie otworzyli zegarów, bo, bo nie było limitu. Nie wiem, może coś tam. Trudno mi jest powiedzieć, ale cały czas twierdzę, jedne mogły, to dlaczego inne nie mogły? Także twierdzę tutaj, że, że to chyba jest kłopot w naszym przygotowaniu. Pozdrawiam serdecznie i życzę dobrych lotów.